Cześć, nazywam się Aleksander, a Ty oglądasz Sztukę Mieszania. Kanał poświęcony w całości tematyce koktajli. Poznasz receptury, metody ich przygotowania oraz użyte do nich składniki, w tym alkohole. To wszystko pozwoli Ci zupełnie samodzielnie, we własnym domu, przygotować koktajle, które wcześniej były domeną profesjonalnych barmanów. W tym odcinku dowiesz się, czym jest mojito, a konkretnie jego oryginalna kubańska receptura. Jeśli chcesz pominąć wprowadzenie i wątek historyczny, kliknij na osi czasu w drugą część, chociaż pewnie będziesz żałować. Mojito to jeden z najczęściej zamawianych koktajli klasycznych. Swoją sławę zawdzięcza połączeniu zrodzonych na kubańskiej ziemi składników. Jasnemu, delikatnemu rumowi, soczystej limonce, białemu, rafinowanemu cukrowi trzcinowemu oraz mięcie, której odmiana na Kubie nazywana jest yerba buena, czyli dobre zioło. Całość dopełnia woda gazowana. Ta mieszanka składników tworzy niesamowicie lekki i orzeźwiający koktajl. Mojito na Kubie nie jest serwowany na kruszonym lodzie, lecz na kościach. Ponadto używa się świeżo wyciśniętego soku z limonki, nie ugniata się całego owocu wraz ze skórką, który oddałby mnóstwo goryczki. Pochodzenie nazwy mojito może być związane z wyrazem mojo. W afroamerykańskich wierzeniach, a te rytuały są dalej częścią kultury kubańskiej, mojo to rodzaj zaklętego amuletu. Jest nim mały woreczek wypełniony ziołami, przyprawami czy minerałami, który noszony przy sobie chroni właściciela. W tym znaczeniu mojito może być magicznym zaklęciem, który rzuca na ciebie czar tak długo, jak rumowa mieszanka krąży w twojej głowie. Nazwa mojito i koktajl w znanej nam dzisiaj wersji pojawił się w barach w Hawanie w trzydziestych latach dwudziestego wieku. Miejscowa ludność piła podobną mieszankę już ponad sto lat wcześniej. Jej bazą był jednak podły, bimbrowaty rum, a pito ją w temperaturze otoczenia bez dodatku lodu. Powstanie mojito było możliwe przede wszystkim dzięki stworzeniu zupełnie nowego, oczyszczonego rodzaju rumu. Powstał on na Kubie w sześćdziesiątych latach dziewiętnastego wieku przy użyciu nowej metody destylacji kolumnowej oraz filtracji węglowej. Dawny, gęsty i pełen zanieczyszczeń destylat zamieniono w lekki i przejrzysty trunek. Tak powstał rum, którego charakter zaczęto naśladować w innych hiszpańskich koloniach, stąd do dziś nazywa się go rumem typu hiszpańskiego. Kolejną innowacją, która umożliwiła powstanie orzeźwiającego klasyka, była sztuczna produkcja lodu. Zanim odkryto ten proces, jedynym sposobem na pozyskanie lodu było wykucie go z zamarzniętego zbiornika wodnego w regionie o chłodniejszym klimacie. Transport takiego bloku lodowego na tropikalną wyspę był niesamowicie kosztowny i zarezerwowany tylko dla elitarnego grona najbogatszych. Pierwsza taka dostawa na Kubę miała miejsce w tysiąc osiemset siódmym roku.
Dopiero sto lat później lód stał się bardziej dostępny dla mieszkańców. U progu dwudziestego wieku na wyspie istniała sieć wytwórni sztucznie mrożonych bloków lodowych, które w całości dostarczano do barów. Zadaniem barmana było wykucie odpowiedniej wielkości fragmentów lodu, od dużych bryłek po lód o strukturze śniegu. W pierwszych udokumentowanych przepisach na mojito z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego i trzydziestego szóstego roku użyto tak zwanego cracked ice. Jest to lód o konsystencji pomiędzy kruszonym lodem a kośćmi. Dzisiaj w dobie elektrycznych kostkarek używa się regularnych, sześciennych kostek. Masz już garść informacji na temat mojito, wiesz skąd pochodzi i z czego się składa, pora przyrządzić koktajl. Do mieszania drinka potrzebujesz długiej łyżki, zaś do odmierzania składników możesz użyć kieliszka do wódki. Mojito jest koktajlem budowanym bezpośrednio w szkle. Odpowiednia będzie wysoka szklanka o pojemności od trzystu pięćdziesięciu do czterystu mililitrów. Koniecznie zadbaj, aby była schłodzona. Najlepiej włóż ją do zamrażarki na trzydzieści minut. Opcjonalnie możesz schłodzić ją lodem. Dzięki temu Twój koktajl rozwodni się w mniejszym stopniu, a jednocześnie będzie wystarczająco zimny. Lód prosto z zamrażarki, włożony swobodnie do szklanki, schłodzi ją w trzydzieści minut. Lód wyjęty z zamrażarki wcześniej i rozpuszczający się będzie potrzebował na to pięciu minut. Możesz przyspieszyć znacznie ten proces, mieszając lód łyżką. Do schłodzonej szklanki nalej trzydzieści mililitrów soku z limonki. Sok z limonki możesz wycisnąć w trakcie robienia koktajlu lub na kilka do kilkunastu godzin przed i umieścić go w lodówce. Sok kilkugodzinny nabierze nieco goryczki, w moim odczuciu ma nieco ciekawszy smak. Sok świeżo wyciśnięty cechuje się gładkim profilem i żywą kwasowością. Następnie nalej dwadzieścia mililitrów gęstego syropu cukrowego. Przepis na syrop cukrowy znajdziesz na końcu odcinka. Pamiętaj, aby dostosować poziom słodyczy w koktajlu do swoich upodobań. Jeśli koktajl wyda Ci się zbyt kwaśny, dolej pięć mililitrów, czyli jedną łyżeczkę syropu cukrowego. Ważne, żeby cukier był rafinowany, biały, pozbawiony ciemnej melasy. Odpowiednikiem rafinowanego cukru trzcinowego w Polsce będzie zwykły cukier buraczany. Intensywny, nierafinowany, ciemny syrop cukrowy przyćmiłby aromaty jasnego rumu. Świeża limonka i cukier będą balansowały intensywność alkoholu. Składnikiem wznoszącym koktajl na szczyt orzeźwienia będzie mięta.
To od jakości tego składnika zależy, czy Twój koktajl dorówna temu serwowanemu na Kubie. W barach w Hawanie używa się mięty nazywanej lokalnie yerba buena. Jej łacińska nazwa to Mentha sativa. W Polsce najlepszym wyborem będzie mięta pieprzowa. Pod tą nazwą kryje się wiele odmian, stąd zamiast patrzeć na etykietę, wybierz tę o brunatnych łodygach i ciemnozielonych liściach. Mają intensywny, mentolowy aromat. Sadzonkę w dużej doniczce możesz kupić w sklepie ogrodniczym, na bazarku czy giełdzie spożywczej. Coraz częściej aromatyczne odmiany pojawiają się także w supermarketach. Pamiętaj, że mięta potrzebuje sporo wilgoci i miejsca słonecznego lub półcienistego. Jeśli potrzebujesz większej ilości mięty, możesz kupić jej ciętą wersję, często dostępną w ekologicznych gospodarstwach czy na niektórych bazarkach. Do szklanki włóż garstkę mięty, przynajmniej sześć do ośmiu dużych listków lub dziesięć do dwunastu mniejszych. Następnie delikatnie je przyciśnij, tak aby wydobyć olejki eteryczne, a nie goryczkę. Jeśli nie masz łyżki barmańskiej czy madlera, możesz zrobić to końcówką noża lub tłuczka do mięsa. Innym sposobem na obudzenie mięty jest klaśnięcie nią między dłońmi, wówczas jednak część olejków zostanie na Twoich rękach. Sercem mojito jest jasny rum typu hiszpańskiego. Jest to lekki, oczyszczony alkohol, a jego ojczyzną jest Kuba. Najlepszy będzie rum krótko starzony w dębowej beczce, maksymalnie trzy cztery lata, a następnie filtrowany. Filtracja usunie większość koloru oraz gorzkich tanin nadanych przez beczkę. Efektem dojrzewania i filtracji jest lekki i gładki rum o słomkowej barwie i subtelnych nutach banana, wiórków kokosowych i wanilii. Polecane marki rumu znajdziesz w opisie pod filmem. Nalej sześćdziesiąt mililitrów jasnego rumu. Jeśli masz możliwość, użyj rumu schłodzonego w lodówce. Następnie wymieszaj zawartość szklanki, dorzuć do pełna lodu i mieszaj jeszcze kilka sekund. Dolej od sześćdziesięciu do stu mililitrów zimnej wody gazowanej. Nie przesadź z jej ilością, bardzo łatwo zmienić zbalansowany koktajl w wodnistą lemoniadę. Kilka delikatnych ruchów łyżką z dołu do góry połączy wszystkie składniki. Użycie schłodzonej szklanki wypełnionej po brzegi lodem, zimnego rumu i wody gazowanej utrzyma niską temperaturę i ograniczy rozwadnianie się koktajlu. Mówiąc prościej, Twój koktajl zachowa pełnię smaku, a przy tym będzie maksymalnie zimny. Ostatnim elementem będzie garnisz w postaci kilku szczytów mięty. Obudź je do życia klapsem, następnie muśnij nimi rant szklanki i umieść na wierzchu drinka.
Jeśli chcesz użyć słomki, skróć ją odpowiednio, aby Twój nos przy każdym łyku muskał listki mięty. Twoje poczucie smaku w około osiemdziesięciu procentach odczytywane jest przez zmysł węchu, stąd tak ważne jest, co podpowie Ci Twój nos, zanim koktajl trafi do kubków smakowych. Twoje kubańskie mojito jest gotowe. W zapachu wyczujesz przenikający aromat mięty pieprzowej. Pierwszy łyk to długotrwające uczucie orzeźwienia, wyrazista kwasowość limonki grająca główną rolę w duecie z miętowym powiewem świeżości. To wszystko przy akompaniamencie gładkiego, rumowego finiszu. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli chcesz poznać więcej przepisów, które z łatwością zrobisz we własnym domu, zachęcam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Koniecznie podziel się też tym odcinkiem ze spragnionymi znajomymi. Zajrzyj też do opisu pod filmem, znajdziesz tam garść cennych informacji, w tym polecane marki jasnego rumu oraz link do krótkiego odcinka z samym przepisem na mojito, z którym krok po kroku zrobisz własny koktajl. Na koniec pamiętaj, że alkohol to nie przelewki. Dozuj go z umiarem i szanuj swój organizm. Dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.